Siemano widzowie, w nowym odcinku mnie na kanale. Ja widzowie właśnie wracam z talerzowania. Potalerzowałem jeszcze parę kawałeczków, jak widzicie, agromaszek podczepiony. Wy napiszcie hashtag nowe, a wam przypnę serduszko. A dlaczego? Ano dlatego, że zaraz coś zobaczycie. Ja sobie wezmę ogólnie mój mniejszy ciągnik na dzisiaj, który mam przygotowany do jeżdżenia tego wielkoluda. To niech na razie stoi, po prostu niech stoi i sobie odpoczywa, bo już na placu stoją chyba cztery nowe nabytki. Z tego co wiem, to gość już dwa transporty zrobił, bo wynająłem kierowcę po prostu ciężarówki, lawety, tak bardziej precyzyjnie mówić. I wiem, że zaraz znowu ma być, dlatego zjechałem specjalnie z pola. No i teraz biorę ciągnik, będę stamtąd ściągał. Rozładunek mówiłem, żeby tu się nie pchał na gospodarstwo, coś musimy widzowie zrobić z tym wjazdem, bo na te duże maszyny będzie tutaj ciężko. Co prawda gospodarstwo rozwinęliśmy jako tako, nawet bardzo. No ale co z tego, jak ja tu na przykład się nie będę mieścił? Tu nie dość, że słup, to jeszcze drzewo. O, jest już, patrzcie. Przyjechał, czekajcie, ja to nie wiem, czy ja będę musiał to ściągać jakoś, nie wiem, jak oni to ściągali wcześniej. Dzień dobry.
A, dzień dobry. Witam.
E, witam pana, witam, witam. E, ile pan już tam widzę dwa transporty zrobione, bo widziałem wcześniej maszynki, to dla mnie wszystko.
E, tak. Do pana.
A, to dobrze.
Tylko po, powie mi pan, e, gdzie to, jak to, kurde, teraz, nie wiem, czy tam wjechać normalnie tych.
E, kurde, pff, a podjedzie pan jakoś, ja się tu zmieszczę?
O.
W sumie zmieszczę się tędy, to od razu pan się rozłożył, rozładunek zrobimy tutaj, tam.
No.
Wie pan, mniejsza o to, nie będziemy się bawić.
Dobra.
Nie zderzymy się tu? Nie zderzymy.
Nie, chyba.
Tam jeszcze widzowie, jeszcze coś będzie fajnego, ale to... Ale to zaraz. Tam też moje maszyny stoją. Sporo tego kupiłem, naprawdę sporo tego kupiłem, jeżeli chodzi o ceny. Sporo rabatów od firm było. Może pan tam podejść, to w sumie będzie pan podczepiał.
No. Dobra.
No dobra.
Proszę. Powoli, powoli.
Dobra, czy pan...
Powolutku tylko.
Ja se zjadę.
I od razu naprzód.
Wie pan co, naprzód ja mam obciążnik, zaraz to wezmę na tył jeszcze raz, tylko muszę kurde tutaj gdzieś to poustawiać, to poustawiam byle jak i zaraz będę przyjeżdżał, później widzowie jakieś porządki porobimy.
O. Dobra.
Na razie to sobie ustawię tutaj. No i tak jak mówię, no nowych nabytków od groma tak naprawdę kupione. Kosiareczki, patrzcie, to akurat jest do większego John Deere'a kosiarka. To też, o kurde, co się dzieje? Aha, czyli ją trzeba rozłożyć, yy, zanim ją odepniemy, też słabo trochę, no ale dobra. Będzie musiała chyba być cały czas rozłożona. Dobra, spróbujmy ją po prostu zostawić jak na razie tutaj. Aż mogłem mi tego drugiego jeździć i cały czas odczepiać. No i to jest ogólnie zabawka na tył. dziewięć i dziewięć metra szerokości roboczej. A co? A naprzód będzie trzy i trzy metra, czyli gdzieś tam szerokość, to ogólnie wychodzi dziewięć i dziewięć metra szerokości yy, całkowitej. Dobra, panie, podczepiamy teraz to.
No. Dawaj pan, tylko szybko, bo tu zaraz ktoś przyjedzie.
No nie, to, to, to wie pan co, to jest ruch taki malutki, że dlatego się tutaj rozkładamy.
No. A pan wiadomo, czy, pan wiadomo, czy sąsiad nie zadzwoni?
A, no to, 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 to nie wiadomo nigdy.
No.
A to on jakby dzwonił, to wie pan, jeszcze po policję zadzwoni i co?
Dobra, podczepione.
I pan byś mandat dostał, ja bym dostał mandat za...
O, no to, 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 no to po co mnie to?
No. Tylko ludzie czekają na takie okazje. O co to się dzieje?
No. O!
Panie drogi, o.
Panie!
Słucham.
Panie! Chodź pan, wyjdziesz pan, to zobaczysz, czy dobrą fryzurę mam, bo fryzjera byłem.
Zaraz, zaraz.
Zobacz.
O kurde, taka powiem panu młodzieżowa.
O, na Cristiano Ronaldo, na Cristiano Ronaldo.
O, ha, ha. To wie pan co, to Cristiano Ronaldo w takiej to grał już ładnych parę lat, to pan chyba zdjęcia jakieś starsze masz.
Dobra. No ja... No ja pięćdziesiąt lat na karku, a jaka fryzura?
Ha? Ej, ale wąs widzę też się trzyma, to jakiś barber chyba wleciał, a nie fryzjer zwykły.
No. Patrzymy. No, żonka mnie przecina.
A!
Troszkę, ona, ona ma wprawę.
To ona jakaś fryzjerka kiedyś, czy dalej fryzjeruje?
I ojca też. No. Nie no, fryzjerka, no to ona i ojca, i matkę strzyże.
E, to maszynkę jakoś dobro musicie mieć w domu.
Fryzjerka. No, mamy tego, kupili w Chińczyku, ile tam ona, chyba ze cztery dychy była. To dobra maszynka. Dobra, podczepione?
I to, to tnie w ogóle?
Eee, no jak nie, nie, no to kurde, czterdzieści złotych było dane. No, to co ma nie ciąć? Gdzie ja podjadę?
To, to, ja to pani, ja się nie znam, nie znam się na fryzjerstwie.
No to, to cztery dychy za maszynkę, to, to co ty kurde?
Pan nie cofaj, czekaj!
No.
Po co tam na ściernisku zawrócisz, tam jest sucho.
A, panie, to ja jadę po ten drugi transport.
Tak, tak, jeszcze to w sumie to już dzisiaj ze czwarty pan będziesz robił.
No. Znaczy, no mówię teraz drugi, nie?
A, no teraz tak, tak.
No, dobra.
Dobra widzowie, jeżeli chodzi o kosiarki, no to widzieliście. Ja zaraz to, nie wiem, przyjdzie sąsiad pewnie zaraz, zobaczy, że tutaj ciężarówki przyjeżdżają, to pewnie będzie chciał oglądać. Co z tą talerzówką i co z tym John Deere'em, bo ja nakupiłem tych nabytków, kredyt jest pokaźny. No mam nadzieję, że teraz na kredycie się nie przejadę. Mam zboża w binach dosyć sporo, także też to będziemy sprzedawać. Kupiłem siewnik od Lemkena, dwunastometrowy, taki rozkładany. No trzeba było coś większego, bo te siewniki moje aktualne, no to widzowie była porażka. Jeżeli chodzi o talerzówkę, dwóch nie potrzebuję, także agromasz pójdzie na sprzedaż, będzie wystawiony e, elegancko, za jakąś tam dobrą cenę. John Deere osiem cztery zero zero. Napiszcie, napiszcie mi tak szczerze, co robić, no bo ten ciągnik się przyda do nawozów, do jakichś oprysków, do tego, do tamtego, bo to jest mniejszy John Deere'ek. No a tego większego bym sprzedał, bo i tak jak wiecie, oficjalnie zakupiłem siedem R K, trzysta pięćdziesiąt koni, dlatego te maszyny, no nie mogłem sobie pozwolić, żeby mieć ciągnik, wiecie, trzysta pięćdziesiąt koni, a jeździć jakimś, nie wiem, pięcioskibowym pługiem obrotowym albo coś w tym stylu. Tylko naprawdę w te maszyny, no poszło bardzo, ale to bardzo dużo pieniędzy. Naprawdę jestem na minusie. No jeżeli chodzi o kredyt, też bardzo dużo pieniędzy. Gdzieś tam te dane wam pokażę. Doszedł pług, po prostu no było to wymagane. Talerzówka z Pottingera, kultywator, czyli taki agregat bardzo mocny, znowu z Lemkena. Od Lemkena w ogóle mam trzy maszyny, dlatego będzie dosyć duży rabacik tutaj. Pług obrotowy, no i doszedł jeszcze Euromilk, czyli właśnie takie mieszadło. O, już gościo jest, bo to gdzieś z bliska przywożę te maszyny.
Ja tu się zagadałem. O, jest, to już jest, widzowie, maszyna. Yy, przypada, pan znowu tak samo się ustawi.
No.
Ja wezmę półki, tak samo się pan ustawi.
Dobra.
No teraz to jest, widzowie, naprawdę, no, nigdy w życiu nie kupiłem tyle nowych nabytków. No, widać, że się powodzi, a jeszcze pola trzeba będzie dokupić, to już całkiem będzie nabytkowe gospodarstwo. No tutaj zobaczycie naprawdę duże sprawy. Marzy mi się jeszcze osiem R K John Deere kiedyś, ale to jest temat taki, że najprawdopodobniej nie będzie zrealizowany. To co, rozładujemy?
No. No. Panie.
Co?
A, a tak tylko zapytam, a skąd na to pieniądze?
Kredyt i to dosyć duży. Wie pan co, teraz to korzystne kredyty?
Tak.
Taki kolega mi polecił, żeby w jego banku, znaczy no w jego, on pracuje w tym banku, po prostu jako zwykły pracownik, ale jest wyższym stanowiskiem, bo tam jest jakimś kierownikiem.
No.
I dostałem kredycik zero procent oprocentowania, wie pan? Po znajomości.
No na pewno, na pewno, no.
No naprawdę. Tyle ile wziąłem, tyle muszę oddać.
No to gdzie to? Na pewno już, oszustwo.
Tak, oszustwo. No po znajomościach wie pan, że w tym kraju wszystko da się zrobić.
Oszustwo, panie. Panie, pana oszukają, wszystko z dymem pójdzie. Jak pan nie oddasz.
Proszę pana, jak ja mam wejść do tego traktora?
Ja słyszałem.
Ja się tam jakoś podciągnę? O!
Podaj pan. Ja kiedyś słyszałem u mojego kolegi na wiosce też tam gadali, że zero procent oprocentowania, oprocentowania, a później dom z dymem poszedł.
Proszę pana, to, to w takich, w takich o zwykłych bankach to wiadomo, że tak jest, no bo to nie ma co się oszukiwać, że tam kroją tych klientów, no ale jak ja mam kolegę do podstawówki, jeszcze z nim chodziłem, no to...
No stop! Stop! Stop!
Stoję!
No panie, co pan zrobił?
Co?
Nie wyjdź pan!
Co?
No zobacz pan! Nie, it's a, it's a prank!
E, ja pierdzielę, proszę pana, jak ja się już przestraszyłem, że zaraz prasa będzie uszkodzona, jak to już na mnie stoi.
Spokojnie panie, to tylko, to tylko takie dowcipy.
Ja tam nic nie widzę, pan mi krzyczy, jakby coś zaczepiał.
Dobra. Dobra, spokojnie można jechać. No ale fajne, powiem panu, maszyny, niezłe.
No powiem panu, ta siedem erka, no koszt yy, <laughs> tanio, jak dla mnie.
Można się garnąć?
Traktorem?
No.
No dobra, zajedź, zajedź pan na gospodarstwo jakoś.
Mogę?
Tylko o tu w to miejsce ja bym chciał.
Dobra. A jak tu się ten...
Słucham? O, pro, to jest automat.
Ty... O. A gdzie tu się...
O, i tu pod lewo pan podjedź, o tu pod, pod lewo.
A gdzie tu się? Gdzie? Gdzie tu się ten?
Panie, stój pan! Hamulec tam jest, e! Tam! O Boże.
O kurde. Ty, panie, ja nie chcę, ja takimi nowymi to nie umiem.
Szpada, przecież to tak samo jak w starym się hamuje, no hamulec wciskasz, to ma hamować.
Panie, to... To ja nie, nie wiedziałem, jak gaz odpuścić.
Ja pierdzielę, no bo to wszystko jest sterowane już na rękę, no panie, no.
Ja pie... Pan mnie gadasz i kurde, serce boli trochę.
No jakbyś pan rozwalił, to by serce pana bolało. I gdzie, gdzie tu uciec? Albo w prawo?
Panie, pana by portfel bolał.
Kto kogo?
No, jakbym rozwalił, to pana by portfel bolał.
Proszę pana, ja mam nagrane, ja wszystko nagrywam.
Ale co z tego?
No jak co z tego?
Panie, a co ta przyczepa tu taka rozwalona?
No, nie rozwalona, tylko delikatnie przechylona, ze względu na to, że była wysypowana, bo był cenny materiał na niej.
Ale jaja. Panie.
My te burty dlatego.
Panie, a tu ten złodziej mieszka, co kurnik ma?
E, tak, tak.
Kurde, to, to są jaja, skąd on ten kurnik budował?
Proszę pana, no, tak jak pan wspomniał, tak jak pan wspomniał, żeś na starcie.
Dopiero jaja.
No ja nic nie będę mówił, ale pan własną opinię masz.
No. No, Mercedesa prezydent dał, kurde. To, to, a przepraszam, gdzie ten Mercedes?
Panie, to co się dzieje w tym kraju, to w ogóle to jest takie dziadostwo, no jak mógł on dostać, to to nie ma na co...
No.
Tyle jest potrzebujących osób, a nie. Kurnik sobie budował na parę kurek, jakieś parę kurczaków chodzi, ledwo co żyje, bo nie karmi, bo Mercedesem jeździł.
No. A co? A przepraszam, że tak...
Ale powiem panu w tajemnicy, bo to jeszcze w wiadomościach chyba nie było. Mercedesa nie ma, nie ma.
A przepra... Proszę pana, ja wszystko wiem, Mercedes z dymem poszedł.
A to było już w wiadomościach.
Nie, nie było, proszę pana.
A to pan wiesz wszystko. A skąd? To ludzie gadają?
Ja nic nie będę mówił. Nie. Do widzenia panu.
A ja powiem panu, że jeszcze lepiej, bo teraz yy, pojechał tego brać.
No.
Woziłem go specjalnie do wypożyczalni. Yy, Merce-, znaczy Mercedesa, poczekaj pan, Mercedesa to on mu wybuchł, ale on Lambo jakieś wziął, takie S T O czy coś takiego, takie niebieskawo coś tam.
No. Mhm.
No, pa, nie wiem co dokładnie tam wybrał, ale chyba miał brać Lambo, bo jeszcze nie dzwonił, nie pokazywał się tym samochodem.
No, no, no. Ja powiem panu, no, dobrze wiedzieć, powiem panu, dobrze wiedzieć.
Tak?
Ha, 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 dobrze wiedzieć. No, nic panu nie będę mówić.
Nie wiem, gdzieś tu pewnie... No, pan nic nie mówi, no to ja tam nie, nie wiem o co chodzi nawet, no to wie pan.
No. No, to pan się niedługo dowie. <laughs> Oj, nie nic, nie, nie, nic, nic.
Ale co się do... Co się dowiem?
Nie będę mówił. Do widzenia panu.
Coś się znowu stanie?
Nie, do widzenia.
Do widzenia.
Dowie się pan w swoim czasie.
Kurde, widzowie, a co jak to on podłożył? Przecież to nigdzie nie było w wiadomościach, że tu wybuch był. Przynajmniej tak mi się wydaje. Znaczy mógłby być huk i mógł z plotek ludzi się do, dowiedzieć, ale on przecież nie mieszka w tej wsi. Chyba. Przynajmniej ja go nie kojarzę. Nie wiem, trzeba będzie Kolizowi powiedzieć, co tu się dzieje, bo to... Ty, jeżeli to jest faktycznie on, no to wiecie, no wtedy miał kask i tak dalej, no to tam nie było widać, ja widziałem te nagrania. No i tam na nagraniach, no to wiadomo, że za dużo nie dostrzeżesz jeszcze w nocy i tak dalej. I to nagranie też, ta kamera wiadomo na drzewie, no to nie jest z górnych lotów. No ale no dziwna sprawa, coś taki gościa za bardzo taki, wiecie, taki troszeczkę podejrzliwy aż się robił, że mi nic nie wysadził, czego szybko będzie złapać. No i co, siedem ereczka, jeżeli chodzi o nowy nabytek. Nie wiem, sąsiad jeszcze nie wyskoczył z tej chałupy, że zobaczył nowy ciągnik. E, może nie widział, może go nie ma. Patrzcie, prasa John Deere'a, to co mi gościo polecał, setka, John Deere'ek, kwadraty, bardziej można powiedzieć, że prostokąty teraz będziemy robić. No bardzo fajna, dwa koła z tyłu, A tu tak jak mówiłem, trzysta pięćdziesiąt koni. Patrzcie, no to jest, to jest traktor po prostu marzenie, na szerokim ogumieniu. Tu są jakieś takie jeszcze wypustki, obciążnik jest w zestawie, no. Naprawdę marka John Deere się tak ładnie przygotowała e, dla mnie, bo to jest też maksymalne wyposażenie jakie jest. Ja też wiecie, dziadowskich maszyn jakichś nie brałem, ze względu na to, że no... No kredyt je... O, jest. Siema. Wsiadaj sobie... O, jesteś.
Co tu się dzieje?
No jak co się dzieje? Nowe nabytki przyjechały dzisiaj.
Co to za za jaja tutaj?
A, tale... O, talerzówki nie chcesz kupić? Bo kurde talerzówkę mam na sprzedaż tego John Deere'a. Nie wiem, czy zdecydowałeś w końcu na niego, czy nie.
Ty. Nie, słuchaj, ja bym... Znaczy ja miałem go brać od ciebie, tylko kurde... Ja uznałem, że to nie ma co się cofać. Trzeba iść do przodu.
A czyli coś nowszego będziesz brał?
No to znaczy, niekoniecznie coś nowszego, tylko wiesz, coś mocniejszego, bo ile on ma koni? Szczerze.
dwieście osiemdziesiąt, ale wejdź sobie do środka, zobacz jak to wygląda.
No słuchaj.
No, siądziesz się zakochasz. No ja ci szczerze mówię, siądziesz się zakochasz. Łoty! A miałem coś powiedzieć.
<laughs> Nie, nie no, słuchaj.
Był gościo, ty mówiłeś komuś o tym, że Mercedes wyleciał w powietrze? Oprócz policji?
No gdzie, no co ty, no to już tu nie można gadać nikomu, no. No oszalałeś?
Bo to ogólnie ten gościo, co mi woził sprzęt dzisiaj, powiedział, że jesteś złodziejem.
No. Co?
Tak, powiedział, że jesteś złodziejem i on, wie, i on wiedział, że Mercedesa już nie masz.
Jak to? A kto to, co to za chłop? Jak on się nazywa?
Yy, no miał taką fryzurę koło pięćdziesiątki, irokeza takiego, wąs miał, okularki. No ten co na ciężarówkach jeździ, no nie?
Ty, to ja...
I on mówił, że takie rzeczy się w Polsce nie powinny dziać, że zwykła osoba dostaje Mercedesa.
Kurde, ja nie kojarzę. A to jakiś pewnie zazdrośnik. A skąd on wiedział, że poszedł z dymem?
I
Toż policja, to już poufne informacje. Chyba że ty komuś mówiłeś.
pyta... Nie, ja nikomu nie mówiłem, ja się go pytałem, skąd on wie. No i on powiedział, że yy, właśnie... To już kurde nie pamiętam, ale ja mu powiedziałem, że ten, że pojechałeś po tego, po Lambo teraz. I on mówił, i on mówił, że y, to zobaczy pan, co będzie z tym Lambo.
Kurde, mogłeś się w sumie... A może... Ale nie mówiłeś, że to wypożyczone? Tylko że może, że kupiłem.
Nie, nie, nie mówiłem.
To pomyślał może, że kupi... że kupuję.
No właśnie, dlatego ja nie chciałem mówić, że zasadzka jakaś będzie, tylko powiedziałem, że pojechałeś, to nie, bo tak sobie domyśliłem, że to może ten gościo był.
Ty, a co jeżeli to ten kurde gość, gostek mi wysadził i przyjdzie znowu tu?
Powiem ci, że nie wiem. Jak przyjdzie to w nocy, bo w dzień jeździ i przecież w robocie, to w dzień na pewno nie ten.
No to będą jaja. No tak. Kurde, no ja nie wiem, co on myśli na ten temat. Szczerze mówiąc.
Powiem ci, nie wiem, ale tą talerzówkę trzeba wystawić na sprzedaż. Chcesz talerzówkę pięciometrową?
Ty, ale tak szczerze ci powiem, że ona tu mi się raczej nie przyda, toż ja mam podobno.
Dobra, to ja będę ją wystawiał na sprzedaż. Bierz tego Johnny'ego, to jeszcze ci pokażę nowe nabytki, które mam na placu, bo to, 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 to jeszcze nic. O to, co jest na gospodarstwie.
No. Ale to kurde John Deere naprawdę fajny. Ile on ma koni?
E, bo trzysta pięćdziesiąt, jak chcesz, możesz nowym się przejechać na placek, bo tam to przez drogę, aby...
No!
To jedź.
Kurde. Takim to jeszcze nie jeździłem.
Ale mi, mi wiesz, co też mi pozazdrościł ten gościo, bo dałem mu się przejechać tym John Deere'em nowym, to prawie do ciebie na podwórko się wwalił.
A to co, jak, jak to się...
No pojechał prosto drogą, a nie wiedział jak gaz puścić.
Chciał ci rozwalić?
To jakiś debil w takim razie.
No ja nie wiem, albo chciał mi rozwalić, on też się pytał za co yy, to kupione, skąd na to pieniążki. No to też powiem ci, że to podejrzana sprawa.
Aha! Też się dowiadywał.
Tak.
O kurde, to nie gadaj, że to wszystko to twoje tutaj.
Yy, wiesz co, to wszystko moje, no, no.
No to słuchaj, sąsiad, ta sprawa trafi naprawdę chyba gdzieś na policję.
Znaczy wiesz co, to, to od tego kolegi, od tego Bartka, co tam kredyty daje po znajomości.
<laughs> A, to ja wiem, o kogo chodzi.
Ale to Pottingerek nie jest taki drogi, no za Pottingera zapłaciłem sto procent ceny. Jeżeli chodzi o Lemken, no to na wszystkie dostałem dwadzieścia pięć procent rabatu, bo no kurde od Lemkena aż trzy rzeczy wziąłem. Euromilk dostałem też fajny rabacik, że pokażę to na filmie, jak to wszystko działa. Powiem ci, no nie było aż tak drogo.
Talerzówka potężna.
Na John Deere'a no to sam wiesz, no jeszcze mi dawali rabaty na tym, na wystawach, no to też na John Deere rabacik.
Potężna. No John Deere. John Deere to cię w dobrej cenie wyszedł.
Tak, i maksymalne wyposażenie.
No. Kurde, dobrze, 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 słuchaj.
No i co, teraz poczekamy do zimy, rzepaki się posprzedaje, wszy- o, wszystko się posprzedaje. Kredyty się pospłaca, chociaż w połowie.
I można.
No i co, i można działać. No nie, ja dzisiaj chciałem jeszcze przetestować coś, ale dzisiaj to ja nie wiem, czy my zdążymy w ogóle.
Słuchaj, żeby tylko nie było żadnych problemów z tymi kredytami, bo żeś kredyt duży wziął, żebyś miał za co go spłacać.
No właśnie, ty, może byśmy jakoś to poustawiali, bo to kurde...
Do wiaty trzeba.
Albo tam pchać, tylko ta talerzówka na wysokość nie wejdzie.
A przepraszam, a kto to Bemko tutaj tu wjechał?
Wiesz co, to bełkę byś wywalił całkowicie na złom.
<laughs> Nie!
Nie.
No coś ty.
Czekaj, zrobimy tak. Nie wie...
O shit.
O Boże, strop.
Pogięło się?
Ale czekaj, czekaj.
Ty, a jakby jo...
Gdzie? To się nie zmieści na szerokość. Dobra, stój, powoli, powoli, powoli.
<laughs> Poczekaj.
Tale... Nie! Nie! Co robisz? Gdzie?
Kurde.
Urwiesz!
Myślałem, że to z rozpędu wejdzie.
Idź. Ta, wejdź, odczep to. O Boże.
Zaraz dach, żeby dach się nie zarwał.
Prasę wstaw, a ja odstawię tego gruza.
A przepraszam. Przepraszam, czemu ładowarka tam stoi?
A, pod wiatą, a nie u ciebie na dworze.
A, dobra, to dobry pomysł. Ty, słuchaj, to ja pług może bym wstawił.
Pług możesz wstawić, ja wezmę prasę, też tam wstawię.
A tego John Deere'a sprzedajesz?
Jakoś... Którego?
O tego.
Nie, ten zostanie do oprysków, bo to wiesz, mniejszy John Deere to...
sześć osiem trzy zero.
No trzy mi niepotrzebne, no nie ma, nie ma co, wiesz, się oszukiwać, że to za dużo.
Ja pierdzielę, nie. Niedawno, niedawno jeszcze był największy na gospodarstwie ter-, na gospodarstwie teraz tylko do oprysków.
No ale już wiesz, trochę czasu minęło, to też nie można stać w miejscu. A u ciebie co?
Nie? No to...
Ursusy były, New Holland nagle stoi.
Przepraszam, Ursusy to zostały mi ukradzione. One by do tej pory były.
To trzeba ich poszukać.
<laughs> No trzeba. Ale kto ukradł?
Też byś jakieś nowe nabytki se kupił, a nie o.
Nie, no to już niedługo, słuchaj, to jest kwestia czasu, powiem ci.
Dziadujesz tylko.
Kwestia czasu.
Ja ci mówię, kredyt dobra sprawa. Ci powtarzałem od początku.
Nie, ja wezmę kredyt. Wezmę, bo ja nie mogę przepatrzeć.
Tak.
Będą, będą mnie w komentarzach od dziadów wyzywać.
Skór się tyle nie dorobisz.
No.
To, to...
<laughs> Nie, ja dobre pieniądze z kur zarabiam, ale nie mogę przeboleć tego, jak teraz mnie od dziadów będą wyzywać.
Tak, że dziad jesteś, tak? Powinni tak, napiszcie tak, napiszcie tak, wejdźcie do Koliza na kanał, napiszcie mu ty dziadzie, o.
No. Że dziaduję, że nowych, no, że nowych maszyn nie, nie pokupuję, tylko od dziadów mnie będą wyzywać.
Ta.
Nie mogę, kupię niedługo takie maszyny, że kopara upadnie.
Czyli pamiętajcie widzowie, pług, Unia, pięcioskibowy i ciągnik na pokaz, trzystupięćdziesięciokonny.
Nie. Słuchajcie, to nie wyzywajcie mnie, że jestem bambikiem. Ja po prostu nie mam fałdolców.
Kurde, powiem ci, że te case'y bardzo ładnie wyglądały, co tam oglądaliśmy, mógłbyś zainwestować w takiego case'ika.
Nie, ja Lamborghini.
Ciągnik?
Lambor- Lamborghini, no.
A widziałeś coś fajnego z tej marki?
Widziałem. Ja już się dogadywałem z jednym chłop, chłopulkiem.
O kurde. To powiem wam, że Lambo to ja jeszcze na gospodarstwach nie widziałem.
Ale nie chcę... No, nie chcę nic zdradzać na razie ci powiem. Na razie nic nie będę...
Ja czekaj, otworzę sobie jeszcze jedne drzwi, o.
Na razie nic nie będę zdradzał, ale coś się szykuje, słuchajcie. Już rozmawiałem z jednym chłopem. Co prawda używany sprzęt, ale co, ja z salonu nie, pod, nie, nie muszę.
Kogo to obchodzi, że wiesz, że używane jak Lambo ktoś zobaczy, to już będzie.
No, ja będę na zabawę jechać i będę mówić, że Lambo mam w garażu.
A to z wypożyczalni gdzie jest?
Dziewczyny... Eee, słuchaj, one stoi, ale nie mogę ci powiedzieć gdzie, bo to jest poufne.
Aha.
No tu, zaraz stoi, kurde, tutaj obok gospodarki u, u koleżki, bo nie chciałem jeszcze stawiać, bo mówię, zobaczę ktoś za dnia i ten, to musi być na zasadzkę w nocy.
No ciekawe jak to będzie wyglądać, ja bym zobaczył tę zasadzkę, no ale co, będę w domu?
No ale wiesz, ja się boję, ja się, ja się boję teraz postawić, no bo mówię, kurde, teraz postawię, ktoś mi przyjdzie, wysadzi, jeszcze policji nie ma.
Ja w domu nie będę siedział. Ale wiesz co, ja w domu nie będę siedział, bo jak bomba pierdyknie tak mocno, to co będzie?
A kolega którędy?
Oj, na skróty delikatnie.
O, przepraszam.
Ty całuj, całuj to ziemię na gospodarstwie, że taki ciągnik przejechał po niej.
Zaraz będzie poli... policzone. <laughs> Słuchaj, spokojnie, zaraz niedługo tu Lamborghini może będzie stało.
<laughs>
Jak się mówi, Lamborghini czy Lamborghini?
No to sobie na razie postawimy. Wiesz co, nie wiem.
No już mnie to denerwuje, zaraz.
Znaczy, ja jak brałem w salonie rok temu, <laughs> to też właśnie nie pamiętam, jak mi mówił przedstawiciel yy, do tego Lamborghini.
Aha. Aha.
Lamborghini czy Lamborghini?
Najlepiej wyśmiewać się.
Ale to do Włoch specjalnie musiałem jechać, to wiesz.
Najlepiej wyśmiewać się z, z troszkę biedniejszych, bo nowy John Deere na gospodarce to już o! Już sąsiad biedniejszy.
Ja nie dostaję, ja nie dostaję od prezydenta samochodów.
No, już sąsiad gorszy w takim razie.
A mógłbym. Teraz powinien prezydent do mnie przyjechać. Bum silos pokazał.
Nie.
O, o takobym, o takobym go zaprosił.
<laughs>
Panie prezydencie, tu zapraszam.
A może święty papież?
A może i papież mógłby przyjechać.
No.
Krówki by pokazał, proszę pana. Największa obora w Polsce.
O. Słuchaj, do mnie święty papież niedługo przyjedzie.
Prosto z Watykanu.
A żeby ten wójt w końcu wkurzony nie przyjechał za, za to, że coś powiedział w telewizji. Może to wójt jeszcze te bomby podsadza, to nie wiadomo.
Nie, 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 absolutnie. Nie wójt.
Patrz, hala, widzisz jaka hala? Nowiutka, czyściutka, piękniutka.
Słuchaj, żebym ja tyle kradł, też bym miał.
Silosy jakie.
A spójrz na mnie, ja skromnie, delikatnie, pieniążki co w portfelu, to w portfelu. A przepraszam, a, a sąsiad w portfelu ile ma pieniążków? No właśnie.
Tego już się widzowie nie dowiecie. Ja zapraszam na odcinek do Kolisa, bo coś pewnie się będzie działo.
No.
Na razie.
Dokładnie. Na razie.